Jan stał na balkonie swojego mieszkania w centrum Warszawy, patrząc na migoczące światła miasta. Serce biło mu jak oszalałe, a w głowie kołatała się jedna myśl: co ja zrobiłem? Tej nocy, po latach przyjaźni, pocałował swojego najlepszego przyjaciela, Michała, i świat runął w grazji. Nigdy nie przypuszczał, że prosty gest, wywołany alkoholem i emocjami, pociągnie za sobą lawinę konsekwencji, które zmuszą go do konfrontacji z własną tożsamością. To było jak uderzenie pioruna. Jan, zawsze pewny siebie inżynier w firmie budowlanej, uważał się za stuprocentowego heteroseksualistę. Miał dziewczyny, plany na rodzinę, wszystko zgodnie z oczekiwaniami konserwatywnej rodziny z małego miasteczka pod Krakowem. Michał, z kolei, był otwarcie gejem, artystą graficznym, który nigdy nie ukrywał swojej orientacji. Ich przyjaźń trwała od czasów studiów na Politechnice Warszawskiej, wspólne imprezy, podróże, wsparcie w trudnych chwilach. Ale ta noc w klubie na Nowym Świecie zmieniła wszystko. Jan pamiętał każdy szczegół. Muzyka dudniła, alkohol lał się strumieniami. Michał tańczył z jakimś facetem, a Jan poczuł ukłucie zazdrości, którego nie potrafił wyjaśnić. To tylko troska o przyjaciela, wmawiał sobie. Ale gdy wyszli na ulicę, chłodne powietrze nocy i bliskość Michała sprawiły, że granice się zatraciły. Pocałunek był impulsywny, pełen nagromadzonych emocji. Michał odwzajemnił go z zaskoczeniem, ale i nadzieją w oczach. Jan odskoczył jak oparzony, wymamrotał przepraszam, uciekł taksówką do domu. Następnego ranka obudził się z bólem głowy i wyrzutami sumienia. Telefon dzwonił nieustannie, Michał próbował się dodzwonić. Jan ignorował połączenia, czując, jak panika ściska mu gardło. Jestem straight, to był błąd, powtarzał w myślach. Ale dlaczego ten pocałunek wydawał się tak naturalny? Dlaczego serce przyspieszało na samą myśl o Michale? Usiadł przy kuchennym stole, patrząc na zdjęcie rodziny na ścianie. Matka, ojciec, siostra, wszyscy oczekiwali od niego normalnego życia. Ślub, dzieci, stabilność. Jak miałby im powiedzieć, że być może nie jest tym, kim myśleli? W pracy tego dnia Jan był roztargniony. Kolega z biura, Piotr, zauważył to i zapytał, coś cię gryzie, stary? Jan wzruszył ramionami, udając, że wszystko w porządku. Ale wewnątrz toczyła się burza. Wspominał dzieciństwo w wiecznej wsi, gdzie geje byli tematem żartów lub potępienia. Ojciec, były wojskowy, często powtarzał, mężczyzna to mężczyzna, żadne tam fanaberie. Jan bał się, że jeśli przyzna się do swoich uczuć, straci wszystko: rodzinę, przyjaciół, nawet pracę w branży, gdzie machokultura dominowała. Wieczorem Michał w końcu się pojawił pod drzwiami. Musimy porozmawiać, powiedział spokojnie, ale w jego oczach czaił się ból. Jan wpuścił go niechętnie.
Siedzieli w salonie, milcząc przez chwilę. Dlaczego uciekłeś? Zapytał Michał. Jan unikał wzroku, to był błąd. Byłem pijany. Michał westchnął, nie byłeś aż tak pijany. Wiem, że czujesz to samo co ja. Słowa te uderzyły Jana jak pięść. Zaprzeczył gwałtownie, ale w głębi duszy wiedział, że Michał ma rację. Ich rozmowa przerodziła się w kłótnię, Jan oskarżał Michała o wciąganie go w to, a Michał bronił się, mówiąc o latach tłumionych uczuć. Po wyjściu Michała Jan poczuł pustkę. Zadzwonił do siostry, Ani, szukając pocieszenia. Coś się stało? Zapytała zaniepokojona. Opowiedział jej o kłótni z przyjacielem, pomijając szczegóły. Ania, liberalniejsza od reszty rodziny, poradziła, słuchaj serca, bracie. Ale jak słuchać serca, gdy społeczeństwo w Polsce, z jego katolickimi tradycjami i politycznymi napięciami wokół LGBT, krzyczy nie? Następne dni były torturą. Jan unikał Michała, ale myśli o nim nie dawały spokoju. W metrze widział pary heteroseksualne i zazdrościł im prostoty. Czytał artykuły o dyskryminacji gejów w Polsce, marsze równości atakowane, ustawy anty-LGBT. Czy ja do tego pasuję? Pytał siebie. W końcu zdecydował się na spotkanie z terapeutą, ale nawet tam bał się mówić otwarcie. Mam problem z tożsamością, powiedział wymijająco. Terapeuta zachęcał do eksploracji uczuć, ale Jan czuł, że to zbyt ryzykowne. Konflikt wewnętrzny narastał. Jan zaczął spotykać się z dawną dziewczyną, Ewą, by udowodnić sobie heteroseksualność. Ale randki były wymuszone, bez iskry. Ewa zauważyła, jesteś gdzieś indziej myślami. Jan czuł się zdrajcą wobec siebie, Michała, Ewy. W nocy śnił o Michale, budząc się zlany potem. Dlaczego to musi być takie trudne, myślał. W końcu doszło do konfrontacji z rodziną. Podczas niedzielnego obiadu u rodziców ojciec zaczął narzekać na te pedalskie marsze w Warszawie. Jan zbladł, ale milczał. Matka dodała, dobrze, że ty jesteś normalny, synu. Te słowa bolały jak sztylet. Jan wyszedł wcześniej, czując, że dusi się w tym domu pełnym oczekiwań. Michał nie dawał za wygraną. Wysłał wiadomość, jeśli nic nie czujesz, dlaczego unikasz mnie? Jan przeczytał to 100 razy, zanim odpisał, spotkajmy się jutro. To była decyzja, która miała zmienić ich losy. Ale czy na lepsze? Spotkanie odbyło się w kawiarni na Starym Mieście. Jan siedział nerwowo, mieszając kawę. Michał przyszedł punktualnie, jego twarz wyrażała mieszankę nadziei i rezygnacji. Cześć, powiedział cicho. Jan skinął głową, nie wiedząc, od czego zacząć. Przepraszam za tamtą noc, wymamrotał. Michał pokręcił głową, nie przepraszaj. To było prawdziwe.
Ich rozmowa szybko zeszła na głębsze tory. Michał opowiedział o swoim coming outie w liceum, o odrzuceniu przez niektórych przyjaciół, o walce z depresją. Jan słuchał, czując empatię. Ja nigdy nie myślałem o sobie w ten sposób, przyznał. Ale teraz. Nie wiem. Michał dotknął jego dłoni, to normalne być zdezorientowanym. Ale ukrywając to, ranisz siebie. Jan cofnął rękę, rozglądając się, czy ktoś patrzy. W Polsce takie gesty mogły przyciągnąć niechcianą uwagę. A co z rodziną? Społeczeństwem? Zapytał. Michał westchnął, one się nie zmienią, jeśli my się nie zmienimy. Po spotkaniu Jan czuł się lżejszy, ale i bardziej zagubiony. Zaczął czytać książki o tożsamości seksualnej, oglądać filmy o gejowskich parach. Jedna historia szczególnie go poruszyła o mężczyźnie, który stracił wszystko, ukrywając się przez lata. Czy to będę ja? Myślał. W pracy napięcie rosło. Piotr, wyczuwając problemy, zaprosił go na piwo. Tam, po kilku kuflach, Jan prawie się wygadał. Mam kłopoty z dziewczyną, skłamał. Piotr poklepał go po plecach, znajdziesz inną. Ale Jan nie chciał innej. Chciał Michała. W końcu zadzwonił do niego późną nocą, chce spróbować. Michał był zaskoczony, ale szczęśliwy. Zaczęli spotykać się potajemnie, spacery po Łazienkach Królewskich, kolacje w ukrytych restauracjach. Te chwile były pełne radości, ale i strachu. Jan czuł, że zdradza swoją starą tożsamość. Każde dotknięcie, każdy pocałunek był aktem buntu przeciw normom. Jednak tajemnice mają to do siebie, że wychodzą na jaw. Ewa, podejrzewając coś, skonfrontowała Jana. Ktoś jest? Zapytała. Jan zaprzeczył, ale poczuł wyrzuty sumienia. Zerwał z nią definitywnie, mówiąc, to nie twoja wina. Ewa odeszła zraniona, a Jan czuł się jak zdrajca. Dlaczego miłość musi boleć innych? Pytał siebie. Rodzina zaczęła coś podejrzewać. Siostra Ania zadzwoniła, mamo mówi, że jesteś dziwny ostatnio. Jan wymigał się, ale wiedział, że czas konfrontacji się zbliża. Michał naciskał, musisz być szczery ze sobą. Ale szczerość miała cenę. W Polsce, gdzie Kościół i polityka mieszały się z życiem prywatnym, geje często spotykali się z ostracyzmem. Kulminacja nadeszła podczas rodzinnego zjazdu w Krakowie. Ojciec, pijany, zaczął żartować z pedałów. Jan nie wytrzymał, tato, a jeśli twój syn jest jednym z nich?
Cisza zapadła jak grom. Ojciec poczerwieniał, co ty bredzisz? Matka zapłakała, nie, to niemożliwe. Ania próbowała mediować, ale chaos wybuchł. Jan wyznał wszystko o Michale, o uczuciach. Ojciec wyrzucił go z domu, nie chce takiego syna. Jan wrócił do Warszawy załamany. Michał czekał na niego z otwartymi ramionami. Przepraszam, że cię w to wciągnąłem, powiedział Jan. Michał pokręcił głową, to twoja droga. Ale ból był realny. Jan stracił kontakt z rodzicami, siostra była rozdarta. W pracy plotki zaczęły krążyć, ktoś widział go z Michałem. Szef, aktywny, zaczął go omijać. Mimo to ich związek kwitł. Michał wprowadził Jana do środowiska LGBT, spotkania w klubach, rozmowy z innymi parami. Jan widział, jak wielu walczy z podobnymi demonami. Nie jesteś sam, powtarzał Michał. Ale społeczeństwo nie ułatwiało. Na ulicy usłyszeli wyzwiska, a w mediach debaty o strefach wolnych od LGBT przypominały o zagrożeniach. Jan zaczął angażować się społecznie, dołączył do grupy wsparcia. To dało mu siłę, ale też wystawiło na ataki. Pewnego dnia otrzymał anonimowy mail z groźbami. Boisz się? Zapytał Michał. Jan kiwnął głową, tak, ale nie zrezygnuję. Konflikt z rodziną narastał. Matka dzwoniła w nocy, błagając, zmieniaj się, synu. Ojciec milczał. Ania próbowała pogodzić, ale bezskutecznie. Jan czuł, że płaci wysoką cenę za miłość, izolację, ból, wątpliwości. Miesiące mijały, a napięcie nie słabło. Jan i Michał mieszkali razem w małym mieszkaniu na Pradze. Ich codzienne życie było mieszanką szczęścia i walki. Rano kawa, pocałunki, plany na dzień. Ale wieczorami dyskusje o przyszłości. Co jeśli nigdy nie zaakceptują? Pytał Jan. Michał odpowiadał, musimy żyć dla siebie. W pracy Jan awansował, ale czuł dyskryminację. Kolega szepnął, słyszałem plotki. Jan zignorował, ale stres narastał. Zaczął mieć ataki paniki o wspomnienia ojca, społeczne presje. Michał wspierał go, ale sam miał swoje demony. Jego rodzina zaakceptowała go dawno, ale widział, jak Jan cierpi. Pewnego dnia Michał otrzymał ofertę pracy w Berlinie, lepiej płatną, w bardziej tolerancyjnym środowisku. Co ty na to? Zapytał. Jan zawahał się, a Polska? Rodzina?
Michał westchnął, tu zawsze będziemy walczyć. Decyzja wisiała w powietrzu, testując ich związek. W tym czasie Ania zorganizowała spotkanie. Porozmawiajmy, powiedziała. Jan pojechał do Krakowa z Michałem. Rodzice czekali napięci. Ojciec burknął, kim jest ten? Twój przyjaciel? Jan wziął głęboki oddech, to mój partner. Matka zapłakała, ojciec wstał, wynoś się. Ale Ania interweniowała, tato, on jest twoim synem. Dyskusja trwała godzinami, oskarżenia, łzy, wspomnienia. Ojciec przyznał, boję się o ciebie w tym świecie. Jan odpowiedział, świat się zmienia, tato. Nie było happy endu, ale drzwi pozostały uchylone. Matka obiecała zadzwonić. Wracając do Warszawy, Jan czuł ulgę. Ale wtedy uderzyła zdrada. Piotr, przyjaciel z pracy, rozpuścił plotki. Szef wezwał Jana, czy to prawda? Jan skinął głową. Rozumiem, ale firma ma wizerunek, powiedział szef. Jan został zdegradowany. Czuł się zdradzony, upokorzony. Dlaczego ludzie są tacy? Krzyknął do Michała. Michał pocieszał, walczymy dalej. Ale Jan zaczął wątpić. Może lepiej się rozstać, powiedział w chwili słabości. Michał zbladł, nie mów tak. Kłótnia wybuchła, oskarżenia o egoizm, o brak walki. Michał wyszedł, trzaskając drzwiami. Jan spędził noc sam, rozmyślając. Wspominał pierwszą noc, pocałunek, miłość. Nie mogę stracić go, pomyślał. Rano pobiegł do Michała, który czekał w parku. Przepraszam, powiedział. Michał objął go, razem przetrwamy. Ale społeczeństwo nie odpuszczało. Uczestniczyli w Marszu Równości, flagi, tłumy, policja. Kamienie poleciały, wyzwiska. Jan został poturbowany. W szpitalu, z obandażowaną ręką, pomyślał, czy warto? Michał trzymał go za dłoń, tak, bo to nasza prawda. Po tym incydencie Jan zaangażował się bardziej, pisał artykuły, mówił publicznie. Ale cena rosła. Rodzina dystansowała się, przyjaciele odchodzili. Michał dostał groźby. Może wyjedźmy? Zaproponował Jan. Michał zgodził się, do Berlina. Decyzja o wyjeździe była trudna. Pakowanie, pożegnania. Ania płakała, będę tęsknić. Matka wysłała wiadomość, kocham cię, ale nie rozumiem. Ojciec milczał. W Berlinie zaczęli nowe życie. Swoboda, akceptacja. Ale Jan tęsknił za Polską. Czy uciekliśmy? Pytał. Michał, nie, wybraliśmy siebie.
Jednak przeszłość dogoniła. Ojciec zachorował, zawał. Jan poleciał do Krakowa. W szpitalu ojciec szepnął, przepraszam, synu. Łzy popłynęły. Akceptuję cię, dodał. Jan poczuł ulgę, ale i żal za stracony czas. Wracając do Berlina, Jan wiedział, że walka się nie kończy. Ale miał Michała, rodzinę w drodze do pojednania. Życie w Berlinie było jak oddech świeżego powietrza. Jan znalazł pracę w międzynarodowej firmie, gdzie orientacja nie miała znaczenia. Michał rozwijał karierę artystyczną. Spacerowali po Tiergarten, trzymając się za ręce bez strachu. Ale w sercu Jana czaił się cień, czy zdradził ojczyznę, uciekając? Rozmowy z Anią pomagały. Rodzice się zmieniają, mówiła. Ojciec zaczął czytać o LGBT, matka dołączyła do grupy wsparcia dla rodziców. Ale Polska pozostawała podzielona, nowe ustawy, protesty. Jan czuł winę, powinienem walczyć tam. Michał rozumiał, możemy wrócić, kiedy będziesz gotowy. Ich związek umacniał się, ale testy nie kończyły. Michał miał moment słabości, flirt z kolegą z pracy. Jan dowiedział się przypadkiem. Dlaczego? Zapytał zraniony. Michał przyznał, byłem samotny, gdy ty tęskniłeś za Polską. Zdrada bolała, ale rozmowa uratowała ich. Wybaczam, ale zaufanie trzeba odbudować, powiedział Jan. Odbudowa trwała miesiące, terapia pary, szczere rozmowy. Jan nauczył się, że miłość wymaga pracy. Wrócili do Polski na święta. Rodzina powitała ich ostrożnie. Ojciec uścisnął dłoń Michała, witaj. Matka ugotowała ulubione dania. Ania szepnęła, jest lepiej. Ale społeczeństwo przypomniało o sobie. W Warszawie natknęli się na demonstrację anty-LGBT. Krzyki, transparenty. Jan poczuł gniew, nie mogę milczeć. Dołączył do kontrmanifestacji, Michał u boku. Media pokazały ich, Jan stał się twarzą walki. Konsekwencje były szybkie. Groźby, hejt w internecie. Firma Jana straciła kontrakt przez kontrowersje. Czy to się kiedykolwiek skończy? Pytał. Michał, nie, ale jesteśmy silniejsi. Wtedy nadeszła największa próba. Michał zachorował, depresja, wywołana stresem. Jan opiekował się nim, czując winę. To przeze mnie, myślał. Ale Michał zaprzeczał, to przez świat. Terapia pomogła, ale Jan zrozumiał cenę, zdrowie psychiczne, relacje. Po wyzdrowieniu Michał zaproponował, załóżmy rodzinę. Adopcja w Polsce była niemożliwa, ale w Berlinie tak. Jan zawahał się, a co z korzeniami?
Decyzja była trudna, pełna moralnych dylematów. Czy geje powinni mieć dzieci w takim społeczeństwie? Debatowali. W końcu zdecydowali się na powrót do Polski na stałe. Jan założył fundację wspierającą LGBT. Michał projektował kampanię. Rodzina wspierała, ojciec nawet przyszedł na wydarzenie. Ale zdrada czaiła się blisko. Dawny przyjaciel, Piotr, skontaktował się, przepraszam za plotki. Jan wybaczył, ale ostrożnie. Życie nauczyło go, że zaufanie jest kruche. Wysokie napięcie kulminowało podczas wielkiego marszu. Jan przemawiał, miłość nie zna granic. Tłum skandował, ale kontrdemonstranci atakowali. Chaos, policja. Michał został ranny. W szpitalu Jan płakał, nie stracę cię. To wydarzenie obudziło społeczeństwo, media debatowały, politycy komentowali. Jan stał się symbolem, ale płacił cenę, anonimowość stracona, ciągły strach. Po incydencie Michał wyzdrowiał, ale blizny pozostały. Ich związek był silniejszy, ale naznaczony. Jan kontynuował walkę, ale z większą mądrością. Nie wszystko da się zmienić od razu, mówił. Rodzina w pełni zaakceptowała, ojciec powiedział, jestem dumny. Matka poznała Michała lepiej, Ania została sojuszniczką. Ale społeczeństwo ewoluowało powoli. Nowe pokolenie dawało nadzieję, młodzi na ulicach, zmiany w prawie. Jan i Michał zaadoptowali psa, symbolicznie budując rodzinę. Planowali ślub za granicą. Jednak przeszłe decyzje wracały. Ewa skontaktowała się, gratuluję odwagi. Jan poczuł ulgę, stare rany goiły się. Piotr przeprosił szczerze, stając się przyjacielem. W końcu nadeszła chwila prawdy. Podczas wywiadu Jan powiedział, byłem straight, ale miłość zmieniła wszystko. Reakcje były mieszane, wsparcie i hejt. Ale Jan czuł wolność. Kończąc swoją drogę, Jan spojrzał na Michała, warto było. Michał uśmiechnął się, zawsze. Czy miłość naprawdę pokonuje wszystkie przeszkody, czy czasem wymaga zbyt wielkich ofiar?